Nie miał iść. Ja będę w kiblu iść stał.
Dobra, ja idę, zostanę na dole,
Dobra.
Dobra, to jeden na dół.
Robson idź do góry.
Spoko. To teraz...
Ja idę na górę, ja idę na górę.
Klimuś, ty jesteś na siatce.
Ja na górę idę. Ja tylko będę świecił.
Nie, Robert na dole ze mną zostaje.
Nie ma raszu.
A ja będę, jak się ja będę tylko świecił, bo mi tak szybko zdejmą.
Ja pierdolę, ludzie.
<laughs> Dobra.
A mega lagi już.
Robert, idź na czwarty.
Szymon, jaki ma kurwa ten... Ping.
Ej, może miło by było, jakby ktoś ze mną został.
Internet z Biedronki?
No, już przyszł.
Jest na restauracji. Restauracja, uwaga.
A, mam internet z Biedronki.
Dobra.
No!
I skąd cię zdjął?
On mnie wkurwia, no na tej beczce dostał strzała ode mnie.
Jest na kruszonce.
Ale skąd on cię zdjął?
Zejdę na chwilę do góry.
Klimuś, skąd on cię zdjął?
Stąd gdzie zawsze z beczki. Jest na kartonie.
Widzę.
Na dole kładka.
Gdzie na dole? Co na dole?
Już nigdzie, już nie ma. Robson wyczyścił. No to oni idą jadalnią, albo kampę na kładce.
Uciekł, bieg za nim?
Jest, uważaj, uważaj, Jamajka.
Na górę jest gdzieś.
Nie, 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 na respie, na respie.
No.
Kampi się na ciebie.
Nice.
I po lewej był chyba.
Góry tu jest. O kurwa, restauracja.
Poszedł na stalowe schodki.
Tak, tak, na blaszaka. Idź do góry, idź do góry. Jamajka.
Cofamy, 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 ej!
A Robson zaraz zginie, no.
Nice.
Albo dobra.
Mecz pany Robert.
Serio, Robson, serio?
Dobra, i od razu, od razu, szybko.
Szybko, tutaj.
Nie raszujemy.
Daj, chodź, zostajmy my na dole. Jamajka. O, ej, zraszował.
Dobra.
Ale nie zajebał mnie. Nice.
Double kill. Ale ziomka wyciągnąłem, ale miejscówkę znam.
Ej, tutaj, ej.
Robert dostał.
No, rozjeb to. Dobrze.
I Robert zjebał.
Gdzie on mi zdjął?
Skąd? Skąd? Kruszonka?
On siedzi tam przy tych kartonach.
Widziałem, widziałem, na zewnątrz.
Na środku musi.
Widziałem, widziałem, na zewnątrz.
No.
O chuj, dawaj Robson.
Ale gdzie on jest?
Ściągnął mnie pierwszy.
Klimuk weź po lewej stronie.
Na respie, Klimciu, cofnij się. Na kruszonkę. Czekaj, czekaj, czekaj.
Prześpij mi.
Klimciu, leć kładką, leć kładką, bezpośrednio.
Weźcie najlepiej.
Taka mała pomoc mi się tutaj przydała.
No właśnie leci. Tylko że tu jest turet, uważaj.
Ale gdzie?
Nie, ja do tego mówię, uważaj, nie. Klimciu, czaj się na niego, dobrze. On jest na kruszonce, tak, Robson? Jest, jest.
Nie, on jest tutaj na respie.
Klimciu, masz go, masz go, Klimciu.
Dobra.
Kurwa, nie trafiłem.
Nie stój tak, bo ty jesteś free killa, musisz tam bardziej cofnąć się za ten i masz, widzisz, dwa punkty.
Nie.
Oj tam od razu. Ej, uważaj na raż znowu. Pilnuj tutaj raż.
Jest. Buła, free buła. Zjebałem, nie zdążyłem przyklęknąć.
Rozwalcie na górę skrzynkę.
Robert, ściągniesz go, Robert, masz na kładce, dawaj go, u góry nikogo nie ma, Robert. No, kładka, czemuż zbiegłeś?
No bo mi skrzynkę rozwalili.
Na kładce masz, patrz, kładka, Robert, kładka, no tak tam. Ładnie i cofaj, cofaj, cofaj od razu. Nie, nie do restauracji, cofaj do góry.
Ale <laughs> na lagach.
Elegancko, elegancko, Robert. Elegancko, Robert.
Ja go nawet nie widziałem, serio.
Dobra, Klimciu, ja ci patrzę.
Jest na respie swoim.
Nie wychylaj się tak, nie wychylaj się, Klimciu. Ustań za skrzynią, ja ci będę mówił. Idź za tą, bardziej do przodu, idź za skrzynię, Klimciu. Po tej po prawej. Albo dobra, stój tak. Czekaj, ja patrzę ci na pół piętro. Robert, raszuj daszkiem, raszuj daszkiem.
Jest jeszcze na swoim respie. Jeden.
Dobra, i zostań tam, zostań tam, Robert.
Kurwa, plecy.
Kurde, od tyłu gdzieś.
Z killu pewnie wyskoczy.
Nie, pół piętro, uważaj, na klatce wychyla się. Klimciu, cofnij się, cofnij się. Bo to jest ten zasrany snajper. Na farcie. U nas u góry, koło kamprumu.
Sorry, nie wiedziałem, co się dzieje i mnie zdjął.
Czekaj, nie ma, nie ma. Nie, dobrze było, sorry, ja zwaliłem.
A zobacz, jaki ja mam... A zobacz, jaki mam ping, widziałeś. A on ciągle przy restauracji siedział.
No.
Jest na restauracji.
Spokojnie, czekajcie panowie. Prowadzimy na remis. Dwa remisy i na rapacze wygrana.
Dobra, chodź do kampru.
Masz, dach, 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 Robson, uważaj. Na dachu jest. Dobra, nie wychylaj, nie wychylaj już. Zeskocz sobie na długą. Albo dobra. Na siatkę ustań, dobra.
Kurwa, długa.
Skąd?
Długa zjadalnia. No bo nie ten.
Nie, ale Klimuś, jak jest 2-0, to nie trzeba wychylać.
Fuck! Sorry.
Ten 14 na dwa strzały gość.
Dobra, już poprawiłem, bo miałem...
Sorry.
Też? Poprawiłem już, bo miałem włączone na dwa komputery internet i nie? Dlatego miałem tak słabo. <laughs> Jeszcze mnie zabił.
Słyszę tylko pompę.
Sorry, kurwa, zjebałem.
A teraz to mam szybciej.
Dlaczego ja mam tylko 0 kilo?
Ja idę na jadalnię.
Kładka, kładka, turet, ej, ktoś.
Ja położę na jadalni turet. A idę też na jadalnię jak coś.
Patrz, patrzy ktoś długą? No Szymor, patrz długą.
Robert.
Ja patrzę.
Chuj ci kurwa mam patrzeć długą, jak ja się skąpiłem już tam do szafa.
Ej, kładka, kładka! Była na
Nice.
Nice.
wejściu.
Jest długa, po lewej, prawej, wchodzi na długą.
Jest na... Wrócił, jest na półpiętrze.
Gdzie?
No nie wierzę. Zgliczował mnie.
Uważaj, czekaj. Robert.
Patrzę długą.
Patrz ładnie, patrz.
Jest, długa, po lewej. Po prawa, skacze snajper.
To z której strony w końcu?
Prawa, lewa, o.
Nice.
Nice.
Jeszcze jeden wyszedł.
Jeszcze jeden tam jest. Kurwa, zdjął mnie.
Jest, na środku, pewno, koło kibli.
Tam obok coli jest.
Po lewej stronie na środku, skacze.
Uciekł mi, widziałem go.
Na środku skakał. I uciekł na prawo.
Nice.
Na jeden.
To samo.
No, idę na górę.
Szymor pilnuje do środka jednak. No.
Tak. Mam go.
Nice, pięknie, pięknie.
Double kill.
Pięknie. Tylko mnie nie wyprzedź.
Jak on ty masz szybko, że tak nawalasz szybko?
Kładka.
Nice.
Kładka, kładka, macie, ej, w tej przerwie i siatka.
No ja tu jestem na jadalni, więc ja tam się nie pcham, wolę się nie pchać.
Restauracja. Znaczy nie restauracja, tylko
Co?
kamp Rumunii.
Kurwa, no on mnie ciągle zdejmuje, no. Fuck.
Ale mi kurde! On idzie na restaurację. Klimuś, koło restauracji, na restaurację poszedł. Dawaj, Klimuś, dwóch na środku jest.
Gdzie są ajdy?
Na jadalni.
Jest dwóch na środku jest.
Jadalni. Przy...
Uważaj, tylko że tam chodzą.
tam, na końcu. Jak zagracie na remis, też my wygramy.
Patrzę samą głową. Te, ej, koło turetów rozwalili ci te. Rozwalili ci już.
After.
O.
No czekaj.
A w killach?
W kolczaku rozwalili.
9, 10, 11, 12, 14, 17.
Mamy zaufanie. On jest na długiej, hardzi. Wyjdź stąd, wyjdź stąd, Klimuś. Nie stój, nie stój, dwa razy
Ej, zabij jeszcze jednego i wygrywamy.
Ale wygramy, bo mamy więcej.
Ale nie, ale to inaczej musi się... Mamy więcej killi. O 5. Znaczy o 4.
I mamy w ogóle wygraną mapę całą.
Nie, jeszcze nie.
Masz, czekaj. Między kontenerami po lewej stronie teraz jest za skrzynią naprzeciwko drabinki. Masz go. Między kontenerami po lewej.
Uciekł, uciekł, o jest.
Próbuję na daszek zeskoczyć. Czekaj, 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 cofnij się, cofnij się, ja ci dam info.
No, przecież go trafiłem.
Aj. To teraz musimy to wygrać.
Trafił też, ale się tankował.
13.
I to, kurde.
No, musimy wygrać. Albo na remis. I z większymi killami. No nie, tak się nie da. Musimy wygrać.
Obieci już są.
No ale Airy też są, nie?
Ktoś patrzy długą, bo ja patrzę prawą.
Patrz. Tu patrz, Patryk, ty.
Zobaczcie przy
Jest u góry.
Dobra.
wentylu, bo coś tam było.
Jak przy wentylu.
Ale świeć mi na wentylację ty.
Kurde! Skąd? Przy kiblach się kampią gdzieś.
No kurwa! Jak on mnie tak szybko zdejmuje?
No kurde, nie mamy wyćwiczone to.
Ja muszę iść do góry.
No jak już koniec.
Idź górą, idź górą, Klimuś. Na dole jest turet.
Jak to już koniec jest.
Plecy! Gdzieś jest na plecach. Albo dachem idzie, dachem idzie. Leć szybko, leć tutaj do góry. Idź do nich sobie na spokojnie do góry. Masz, u nas na respie.
Jest,
Tureta męczą w restauracji.
Kurwa.
Chuj, remis.
Siedzę tam.
Przegraliśmy?
już koniec, wygraliśmy.
Remis. Remis.